W każdym telefonie w tej chwili, w tych nowoczesnych systemach operacyjnych iOS, Android, jest coś takiego, co się nazywa screen time, albo to się chyba właśnie nazywa chyba cyfrowa równowaga w Androidzie, tak notabene.
Mhm. Tak? No.
Tak mi się wydaje, że jest tak, w systemowych ustawieniach jest taka aplikacja i można sobie po prostu tam przeczytać, ile czasu się sięga po telefon dziennie średnio, tygodniowo i tak dalej, i ile czasu się spędza w jakich aplikacjach.
No właśnie. I tak sobie tam zajrzałam i patrzę, 3 godziny. Mówię, jakie 3 godziny? Przecież ja nie mam 3 godzin.
A to i tak jesteś dobra, bo wiesz, że średnia w tej chwili
Nie, ponad 4, 4,5 chyba jest, tak?
to jest między 4 a 5.
No tak, ale 3 godziny?
A nastolatkowie 8.
No. Naprawdę?
Tak.
Matko, no więc właśnie tak sobie myślę, jejku, jak odejmę właśnie tak godzinę na sen i no i dodam do tego fakt, że jestem mamą dwójki małych dzieci i no i zajmuję się teraz tak, no jakby no, wieloma rzeczami, ogarniam dom i tak dalej. Kiedy to się dzieje? Tak zadałam sobie pytanie, kiedy to się dzieje, bo przecież ja nie mam czasu, żeby usiąść i 3 godziny sobie po prostu
To wiesz, kawałek po kawałku.
i sobie po prostu tak siedzieć z tym telefonem. No więc okazało się, że ile razy sięgam, jeszcze tam możesz sprawdzić, ile razy w ciągu dnia sięgam po smartfona, to tam mi wyszło chyba około 40 razy.
Tak. No.
No to zakładając, że tam jestem aktywna powiedzmy, nie wiem, 10 godzin, tak?
No 12, no.
12, no to to wychodzi dużo. No to co chwila muszę gdzieś tam zerkać na ten telefon. I rzeczywiście to tak wygląda. A no to co sobie tu sprawdzę, a to tam sobie sprawdzę. Tak, ale no i zaczęłam się zastanawiać, do czego w zasadzie używam tego smartfona.
Mhm.
Oczywiście ty mnie do tego zachęciłeś, jeszcze podsunąłeś mi książkę, o której dzisiaj będziemy mówić.
Tak. Będziemy opowiadać o książce. Oglądaj do końca.
Tak, i no i tak sobie tłumaczyłam używanie tego smartfona, że tak, po pierwsze szukam tam informacji, które mi są potrzebne.
<laughs>
No, używam smartfona do nawigacji, właśnie aplikacje mamy te, które nam organizują, organizacyjne takie.
Tak.
No ale dodatkowo lubię sobie poczytać na przykład, lubiłam sobie poczytać informacje z wydarzeń politycznych i tak jakby od lewa do prawa cały przekrój gazet, żeby mieć taki światopogląd szeroki.
Mhm. No.
Na wszystko. Tylko że no złapałam się na tym, że to jest po prostu takie, wiesz, w ciągu dnia kilka razy dziennie sprawdzam, a co nowego się tam wydarzyło, czy czegoś nie przegapiłam, tak?
No.
Czyli tak zwane to FOMO, tak? Fear of missing out, coś takiego.
Znaczy, missing out, no plus ja mam wrażenie, że to właśnie w ten sposób zaczynasz rozpoznawać uzależnienie, tak? No bo ci różni ludzie, którzy to jakby badali te mechanizmy korzystania ze smartfonów i to, w jaki sposób no i portale social media wykorzystują pewne tam jakieś mechanizmy naszego umysłu do tego, żebyśmy na nich spędzali więcej czasu i właśnie i portale newsowe tak samo robią, no w sensie w całym tym biznesie tak naprawdę walutą jest to, ile czasu patrzysz na te strony, bo im dłużej patrzysz, tym więcej czasu reklamowego można przy okazji sprzedać, tak?
Mhm. Mhm.
Tym więcej patrzysz na reklamy, no a w tych wszystkich serwisach, o ile nie jesteś zaabonowana płatnie do tych na przykład portalów newsowych, no to w tych wszystkich serwisach to nie ty płacisz za usługę, tak, czy za tą publicystykę, z którą się tam zapoznajesz, tylko to reklamodawcy płacą, tak?
Mhm. Mhm.
No i jest powiedzenie, <laughs> że jeżeli nie ty płacisz, to znaczy, że ty jesteś produktem, nie?
No tak, tak.
No i no więc
No bo ja na przykład nie jestem aktywna na portalach społecznościowych typu Facebook, czy
no ale to nie trzeba być aktywnym, tak?
no jesteśmy na YouTubie, tak?
Znaczy jesteśmy na YouTubie, no i teraz wiesz, no znaczy YouTube też jest
Który też tutaj jest taką platformą oskarżaną o bycie platformą manipulującą, tak?
no tak, no bo wszędzie tam, gdzie masz te rekomendacje, które są tobie jak gdyby podsyłane przez jakiś tam automat, przez algorytm, który jest po drugiej stronie, no to wszędzie tam tak naprawdę chodzi o to, żeby zmaksymalizować twój czas spędzony na oglądaniu danego portalu, więc na YouTubie tak samo, jeżeli używasz rekomendacji, które się tam z prawej strony pojawiają, jeżeli używasz tej pierwszej strony, na której się pojawiają wideo, które są ci polecane, no to de facto prędzej czy później dasz się zmanipulować, bo klikniesz w coś tam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak klikniesz, to coś innego ci będzie zaproponowane. YouTube na dzień dobry, jak sobie instalujesz, robisz sobie konto, to ma tego autoplaya takiego włączonego, że ci się kończy film, to ci leci timer i ci się włącza zaraz następny i to trzeba go wyłączyć i trzeba chcieć go wyłączyć w sensie takim, że to nie jest, to jest trochę tak jak z notyfikacjami w smartfonach.
Mhm. Tak.
One powinny standardowo być wyłączone, a wszystkie aplikacje, które się instaluje, standardowo chcą ci wysyłać notyfikacje i mają albo w ogóle by default włączone notyfikacje, albo przy pierwszym uruchomieniu mówią, czy chcesz dostawać notyfikacje i większość ludzi klika tak.
Mhm.
I później się kończy z tym, że 150-200 notyfikacji dziennie dostajesz, nie? No gdzie to można się... No można się naprawdę zastanowić, jaki to ma wpływ później na twoje skupienie, gdy wiesz, bierzesz sobie te swoje właśnie 10 czy 12 godzin aktywności dziennie i dzielisz to na 200 notyfikacji, gdzie każda cię, wiesz, rozprasza, tak?
Mhm.